Witam w kolejnym odcinku programu edukacyjnego pod nazwą Digital Pathfinder. Dziś zajmiemy się praktycznymi aspektami budowy i wdrożenia modeli biznesowych opartych na gospodarce współdzielenia. Przejdziemy szybko przez podział typów tego modelu. Dalej przybliżę, jakie warunki muszą być spełnione, aby model ten został wdrożony w danej branży bądź na danym rynku. Na koniec opowiem także o najczęstszych problemach, jakie napotykają firmy wdrażające modele biznesowe oparte na ekonomii współdzielenia. Zanim jednak rozpocznę swój dzisiejszy wykład, opowiem pewną anegdotę. Kilka lat temu, kiedy masowo zajmowałem się obsługą przejęć różnego typu firm, do moich rąk trafił teaser firmy, która planowała rozpocząć produkcję piwa. Założenie biznesowe tej inwestycji opierało się na przekonaniu, że mały browar produkujący krótkie serie będzie w stanie sprzedawać produkt nawet o sto procent drożej od piwa oferowanego na półce sklepowej. Było to w czasie, kiedy duzi, międzynarodowi producenci tego napoju przyjmowali tradycyjne polskie marki. Łatwo zgadnąć, że przywołuję tę opowieść głównie dlatego, że moje rekomendacje inwestycyjne były negatywne. Klient, dla którego wtedy pracowałem, nie zainwestował w ten projekt, będąc przekonanym, iż rynek produkcji piwa w Polsce został już na zawsze podzielony i rozdany wśród głównych graczy. Nie będzie już miejsca dla nowych, małych producentów tego produktu. Dzisiaj już wiemy, jak bardzo błędna była ta decyzja. W Polsce obecnie z ogromnym sukcesem funkcjonuje wiele małych browarów, które sprzedają swoje produkty na rynku, uzyskując bardzo atrakcyjne marże. Wspominam tą historię po to, aby przyznając się do błędu podkreślić, iż żaden rynek ani żadna preferencja konsumenta nie jest wieczna i niezmienna. I nawet jeśli widzimy dziś na rynku silnych, globalnych graczy wdzierających się bezprecedensowo szybko na kolejne rynki, to nie należy zakładać, że bitwa o nie jest zupełnie przegrana. Proponuję raczej myśleć o tym, że znaleźć można jeszcze nisze rynkowe, w których jesteśmy w stanie rozwijać i wdrażać nowe produkty bądź usługi oparte na digitalnych modelach biznesowych. Tak jak mówiłem podczas naszego poprzedniego spotkania, modele biznesowe oparte na ekonomii współdzielenia mogą przyjmować jedną z dwóch podstawowych form. Pierwszą z nich jest sytuacja, w której przedsiębiorstwo zaopatruje się w wystarczająco dużą ilość aktywów niezbędnych do świadczenia usług z ich wykorzystaniem. Taką formę prowadzenia biznesu często opisujemy skrótem B dwa C, czyli Business to Customer. Druga forma omawianego modelu biznesowego to użytkownik do użytkownika, nazywana na rynku C dwa C bądź peer-to-peer. Zazwyczaj obie formy, to znaczy B dwa C i C dwa C, rozwijają się równolegle. Rozwój ten ma jednak inny przebieg i charakter. Modele B dwa C rozwijają się zwykle w początkowej fazie szybciej od modeli C dwa C. Dzieje się tak dlatego, że w ich przypadku akcja marketingowa i sprzedażowa jest relatywnie prostsza. Łatwo bowiem jest na przykład komunikować, że jako podmiot zajmuje się masowym udostępnianiem przestrzeni coworkingowej. Co więcej, w tym przypadku podmioty realizujące sprzedaż biorą na siebie także pełną odpowiedzialność. W przypadku C dwa C twórca tego modelu zmuszony jest do rozwoju dwóch stron rynku. Oznacza to, że w tym samym czasie musi namawiać kupujących i sprzedających, albo użytkowników i właścicieli do dokonywania transakcji. Sprawia to, że rozwój jest dwa razy droższy i trudniejszy. Napotyka tutaj dodatkowo na problem, często nazwany dylematem jajko czy kura. W szczegółach opowiem o nim w odcinkach opisujących platformowy model biznesowy.
Modele C dwa C mają jednak niepowtarzalne zalety. Po pierwsze, nie wymagają od organizatora rynku wysokokapitałochłonnych inwestycji w aktywa niezbędne do zaspokajania opisywanych potrzeb. Drugi aspekt przemawiający za tą formą organizacji omawianego modelu biznesowego to fakt, że wraz z osiągnięciem określonej ilości transakcji uruchamia się efekt kuli śnieżnej powodującej wzrost popularności oraz wolumenu sprzedaży. Dobrze, skoro rozróżniliśmy już dwie podstawowe formy modeli ekonomii współdzielenia, zastanówmy się, w jakich obszarach bądź w jakich branżach są one obecnie najczęściej spotykane i rozwijane. Możemy wyróżnić cztery grupy aktywów, wokół których tworzone są te modele. Są to nieruchomości, transport, noclegi oraz sprzęty i narzędzia. Zacznijmy może od przestrzeni biurowych. Wszyscy już chyba znamy taki termin jak coworking i chyba nie ma już osób, które by nie słyszały o firmie WeWork. Pomysł na biznes był dość prosty. Zbudujmy bądź wynajmijmy przestrzenie biurowe, wyposażmy je w sprzęty niezbędne do pracy, sprawmy, aby panowała w nich dobra atmosfera, a następnie wynajmijmy tą przestrzeń ludziom bądź firmom. Oczywiście dość mocno uprościłem mechanizm działania firmy coworkingowej. Warto na pewno jest wspomnieć o takich aspektach firm działających w tej branży, jak elastyczność funkcjonowania, kreatywne środowisko pracy, budowanie społeczności oraz moda. Całość sprawia, że branża rozwija się dobrze i coraz częściej słyszymy o takich firmach jak Impact Hub, Spaces, Intelligent Office czy wcześniej wspomniana i owiana niechlubną legendą WeWork. Przestrzeń biurowa to jedna z większych pozycji kosztowych w naszym rachunku wyników. A co jeśli ponosimy ten koszt, a opłaconej przestrzeni nie wykorzystujemy? Może się tak przecież stać, gdy podpiszemy umowę najmu, a warunki naszego funkcjonowania zmieniły się w jej trakcie. Jest to ogromnie częsty problem w świecie popandemicznym. Możemy wtedy sięgnąć po pomoc takich firm jak na przykład Rubber Desk, Liquid Space, Share My Office. Są to typowe platformy działające w formule peer-to-peer. Za ich pośrednictwem możemy udostępnić nasze własne biuro bądź sale konferencyjne tym, którzy właśnie tego typu przestrzeni potrzebują, również na krótki okres czasu. Czyli taki coworking, ale bez operatora fizycznego, który jest właścicielem dużej ilości nieruchomości, tak jak było to opisane w poprzednim przykładzie. Rozwiązanie to jest w Polsce jeszcze relatywnie nieznane i niepopularne. Wydaje mi się jednak być dobrą odpowiedzią na wyzwania czasu kryzysu, gdyż z jednej strony firma obecnie posiadająca nadmierne przestrzenie może dzięki nim uzyskać dodatkowy przychód. Firmy, które rozpoczynają swoją działalność w obecnym czasie, korzystając z tego modelu, mogą znacznie uelastycznić swój sposób funkcjonowania, a w nieprzewidywalnych czasach kryzysu jest to szalenie ważne. Sposób myślenia o niewykorzystanych aktywach może także dotyczyć innego typu majątku przedsiębiorstwa, jak na przykład przestrzenie magazynowe. Na amerykańskim rynku działają takie firmy jak Neighbor, Storing Cargo, które dostrzegły możliwość zbudowania modelu biznesowego polegającego na uruchomieniu platformy, gdzie właściciele wolnych przestrzeni magazynowych mogą je zgłaszać, a ci, którzy ich poszukują, mogą je wynajmować. Piękny przykład modelu peer-to-peer współpracy. Ogromnym, szybko rozwijającym się i niezwykle różnorodnym obszarem omawianego modelu biznesowego są usługi związane z transportem. Wszyscy oczywiście znamy i korzystamy z takich firm jak Uber i Lyft. Ich odpowiedników na świecie jest wiele. W tym wypadku nie mamy do czynienia z modelem, w którym usługi są związane z wykorzystaniem aktywów posiadanych przez firmę, od której usługi nabywamy. Mamy za to do czynienia z dwustronną platformą łączącą z jednej strony pasażerów, czyli nabywających, z drugą stroną platformy, jaką są kierowcy, czyli sprzedający.
Zatem w przypadku Ubera i Lyfta nie mamy do czynienia z czystym współdzieleniem. Model ten to platforma dwustronna świadcząca usługi transportowe. Ale znane są przecież przykłady klasycznego współdzielenia środków transportu, BlaBlaCar czy SnappCar. Trudno o bardziej obrazowy przykład współdzielenia niż umówienie się poprzez aplikację na wspólną podróż, za którą obie strony poniosą koszty. Po roku dwa tysiące dwudziestym oraz pandemii COVID wiele osób przywykło do pracy zdalnej. Spowodowało to między innymi rozwój usługi polegającej na połączeniu osoby prywatnej chcącej wynająć pojazd z jego właścicielem. Mogliście słyszeć o takich firmach jak ShareNow, CarShare, Turo, Getaround. Z pewnością usługa ta będzie rozwijała się w najbliższym czasie. Mówiąc o transporcie, nie możemy przecież pominąć także mniejszej i młodszej siostry, czyli transportu ostatniej mili. Mam tu na myśli udostępnianie skuterów, rowerów i hulajnóg. Wszyscy przecież już znamy takie marki jak Limbike, Bolt i Mobike. W tym przypadku dominuje formuła B dwa C, bo przecież mimo wszystko mało kto chce się dzielić własnym rowerem albo hulajnogą. Kolejny obszar został przeze mnie nazwany noclegi i nie jest to najbardziej szczęśliwe tłumaczenie terminu accommodation, które jest wykorzystywane przez takie firmy jak Airbnb i HomeAway. Tutaj model pozornie wydaje się być znowuż bardzo prosty. Budujemy dwustronną platformę, gdzie z jednej strony zapraszamy właścicieli nieruchomości różnego typu, namawiamy ich do tego, aby zrobili kilka zdjęć swojej nieruchomości, a następnie wprowadzili na naszą platformę informacje o możliwościach i warunkach jej wynajmu. Z drugiej strony platformy zapraszamy gości, którzy podczas swojej podróży chcieliby skorzystać z noclegu w danym miejscu na określonych warunkach. Tak jak mówię, pomysł ten tylko wydaje się prosty w realizacji, bo o ile możemy uwierzyć w to, że wynajmując samochód w formule carsharingu, jego stan techniczny nie będzie problemem, o tyle zaufanie co do jakości świadczonej usługi w przypadku noclegu jest kluczowe. Wyobraź sobie, że wjeżdżasz z rodziną do oddalonego, egzotycznego kraju. Szukając noclegu przed wyjazdem kontaktujesz się z kimś wyłącznie wiadomościami tekstowymi. Ryzykujesz, ponieważ wiele złych rzeczy może się wydarzyć. I tu pojawia się przestrzeń na rozwój platformy wyspecjalizowanej w tego typu usługach. Myślę, że wiele jeszcze usłyszymy o takich platformach jak SpareRoom, Homestay i Flipkey. Kolejny obszar, który w praktyce dopiero zaczyna się masowo rozwijać, to współdzielenie sprzętów i narzędzi. Zastanówmy się, czy w czasach, kiedy narzędzia są coraz trwalsze i droższe, a coraz mniej osób decyduje się na zakup mieszkania, wybierając jego wynajem, warto jest kupować wszystkie sprzęty i narzędzia potrzebne w domu. Otwiera się właśnie zupełnie nowy obszar biznesowy, jakim jest dla przykładu współdzielenie elektronarzędzi. Pomysł jest dość prosty. Społeczność, na przykład wspólnota mieszkaniowa, dokonuje zakupu kompletnego zestawu elektronarzędzi. Następnie uruchamia aplikację, za pomocą której współdzieli zakupione elektronarzędzia wśród mieszkańców wspólnoty. Dzięki temu każdy mieszkaniec będzie miał dostęp do narzędzi, których zapewne sam by nie zakupił. Jednocześnie całkowity koszt dostępu do tych narzędzi jest znacznie niższy niż w modelu tradycyjnym, gdzie każdy kupował swoją własną przysłowiową wiertarkę.
Już niebawem tego typu aplikacje staną się standardem także w Polsce. Na koniec przygotowałem jeszcze jeden ciekawy przykład. Platforma EatWith to jeden z tych pomysłów, które potwierdza moją opinię, że nie wszystko na świecie jest już wymyślone, także w obszarze gospodarki współdzielenia. Za pomocą tej platformy możemy, wybierając się do innego kraju albo miasta, umówić się z mieszkającym tam gospodarzem na posiłek, który zostanie przez niego przygotowany w jego własnym domu. Oczywiście przyjdzie nam za ten posiłek zapłacić, ale czyż nie jest to klasyczna forma ekonomii współdzielenia, a jednocześnie doskonały przykład, w jaki sposób możemy, korzystając z omawianego modelu biznesowego, generować zupełnie nowe źródła dochodów. Czas zatem na aplikowalne wnioski. Aby samemu stworzyć projekt oparty na modelu biznesowym ekonomii współdzielenia, należy mieć na uwadze szereg wymogów, które muszą być spełnione, aby było to możliwe. Absolutnie podstawowym i krytycznym jest zbudowanie zaufania klienta do jakości współdzielonego aktywa bądź świadczonego za jego pomocą usługi. Bez względu na to, czy będzie to biuro, mieszkanie, środek transportu, narzędzia czy jakikolwiek inny przedmiot. W wybranych przypadkach wystarczy, że zadbamy o stan techniczny tego przedmiotu, jak na przykład w przypadku wynajmu hulajnogi. Jeśli jej stan techniczny nie będzie wystarczający, usługa najprawdopodobniej się nie wydarzy. W szeregu innych przypadków sytuacja jest dużo bardziej skomplikowana. Z pomocą przychodzi nam wypracowany już system ocen, ratingów oraz informacji zwrotnych. Przywykliśmy już do tego, że mają one wartość i sami o nie bardzo dbamy. Zatem rozważając uruchomienie takiego przedsięwzięcia, musimy jeszcze na etapie jego planowania odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób zapewnimy klienta o jakości proponowanego przez nas rozwiązania. Drugim warunkiem koniecznym, który musi być spełniony, to jasna polityka cenowa i efektywny system rozliczeń. Funkcjonowanie modeli biznesowych opartych na ekonomii współdzielenia wiąże się zawsze z przekonaniem klienta, iż korzystanie z nich jest proste i racjonalne ekonomicznie. Zatem zbudowane przez nas cenniki muszą być jasne i czytelne. Równie ważnym aspektem jest możliwość dokonywania natychmiastowych płatności. Właśnie z tego powodu rozwój omawianych modeli biznesowych przyspieszył gwałtownie wraz z rozwojem aplikacji mobilnych oraz powiązanych z nimi płatności kartą kredytową. Ostatni, trzeci, ale na pewno nie najmniej ważny warunek konieczny to znalezienie metody przekonania klienta do próby zaspokojenia własnych potrzeb z wykorzystaniem rozwijanej przez nas usługi. Typowym rozwiązaniem w tym zakresie jest przyciągnięcie klienta niższym niż w tradycyjnym modelu kosztem zaspokojenia potrzeby. W praktyce temat bywa często bardziej skomplikowany. Musimy bowiem przekonać klienta, że sposób, w jaki dotychczas zaspokaja swoje potrzeby skutecznie, nie jest już sposobem optymalnym. Warto zatem, drogi kliencie, poświęcić czas, aby poznać także inne rozwiązania. I o ten czas i uwagę klienta toczy się dziś największa walka. Mam nadzieję, że przywołane przeze mnie przykłady oraz warunki, jakie spełnić musi przedsiębiorstwo wchodzące na rynek z modelem biznesowym opartym na ekonomii współdzielenia, stanowią inspirację do analizy możliwości wykorzystania tej formy prowadzenia biznesu także w Twojej branży. Jeśli temat ten wydaje się Tobie ciekawy, zapraszam do kontaktu. Tymczasem dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.